Witajcie, witajcie. Zrobimy sobie dzisiaj coś takiego, dodatek do potraw, kapusta kiszona zasmażana. Co potrzeba? Kapusta oczywiście, cebula, marchewka, potrzebny jest olej do smażenia i to dosyć sporo. I tak powiedzmy z pół centymetra. I najpierw trzeba podsmażyć cebulkę, żeby dała tej kapuście fajny smak. A marchewkę utrę na tarce i też dodam do kapusty. Dobra, cebulka się smaży, także chwilkę poczekamy. No dobra, cebulka się ładnie przyrumieniła. I teraz <clears throat> co robimy? Kapustę ja zawsze kroję, żeby było łatwiej po prostu mieszać potem. Tak mniej więcej wyrzucam z opakowania i kilka razy ją przekroję. Jak zobaczycie, zobaczcie, że wycisnąłem trochę soku, ale jeszcze tutaj, nie wiem czy to widać, kapie z tej kapusty dość mocno. Czyli ten sok wyciskam tak nie całkiem, tak do połowy mniej więcej. Chyba że jest go mało, no to wtedy nie wyciskam. Chodzi o co? Chodzi o to, że jak wyciśnie za dużo soku, to ona po prostu jest taka sucha i traci smak. Dobra. I teraz wrzucam to wszystko na patelnię. I to się ma przysmażyć. I teraz jak się ma przysmażyć? Na początek część kapusty ma się wręcz przypalić. Gdzieś tam na dnie patelni powinno się trochę przypalić. Dlaczego? Bo to ma być kapusta zasmażana, jak sama nazwa wskazuje. Często gdzieś w barach, restauracjach podają do obiadu kapustę zasmażaną, ale tak naprawdę to ona jest ugotowana, no bo tam idą na ilość, na czas i tak dalej. Ale w domu zrobimy sobie kapustę zasmażaną, czyli musi się przysmażyć i od spodu przyrumienić. Także zostawiamy ją tak i będziemy ją rumienić od spodu. No, zobaczmy, jak to wyszło. O, tutaj właśnie o to chodziło. Lekko musi się przypalić. A jest taka polska właściwość gotowania kapusty czy bigosu. Powinien się bigos też przypalić.
I najlepiej na drugi dzień to jeść. O, widzicie, tu już jest tak fajnie na złoto przyrumieniona. I o to właśnie chodzi. Tak trzeba z 2-3 razy ją przypalić. Minęło jakieś 10, z 15 może minut. No nie, nie patrzyłem na zegarek. I teraz zobaczcie, ona już jest częściowo, tak jak mówiłem, przyrumieniona. Zrobiła się nawet całość taka lekko brązowa. I co dalej? Teraz dolewamy tutaj wody. Taką ilość, to dobrą szklankę wody. I dopiero teraz przyprawiamy. A czym przyprawiamy? No standard, jak to do kapusty. Liść laurowy. Przypraw tak trochę więcej trzeba dać, zwłaszcza liścia i ziela angielskiego i kminek. To są trzy podstawowe przyprawy. O, też taką sporą garstkę kminku. Można sobie dodać jeszcze pieprz ziołowy, też do smaku trochę. I pieprz prawdziwy, czarny. A tutaj jak to lubi, żeby nie była za ostra. To trzeba wymieszać oczywiście. <clears throat> Spróbować, czy nie jest mało słona. Można ewentualnie trochę dosolić, chociaż kapusta zwykle jest już słona. I teraz ją przykrywamy i na wolnym ogniu ma się tak dusić, aż będzie miękka. Także no, czekamy. No dobra, zobaczmy, jak ta kapusta. I teraz ona może być ciutko zakwaśna albo ciutko za słodka. Jak mówiłem, jak jest za słodka, to trzeba dolać trochę soku. Ewentualnie, znaczy soku z kapusty, ewentualnie można cytryny wycisnąć, jak nie masz soku, albo zwykłego octu dodać parę kropli. Moja jest odrobinę zakwaśna, więc dodaję, ale tutaj to trzeba ostrożnie doprawiać i próbować. Pół łyżeczki cukru, po prostu zwykłego cukru, żeby miała taki fajny, słodko-kwaśny smak. I tak jak mówiłem, do czego taka kapusta? No przede wszystkim tak, golonka idealna, golonka z kapustą, chrzanem, żeberka w sosie z kapustą, jakieś mięsa. Można zjeść po prostu taką kapustę po prostu z ziemniakami. Wtedy masz danie wegetariańskie, czyli ziemniaki, najlepiej puree z kapustką, do jakiś inny dodatek do innych obiadów, tak? Ale można też zrobić z takiej kapusty świetne krokiety z kapustą. Genialne. Pokażę to na jakimś innym filmie, także oglądajcie, subskrybujcie. Krokiety z kapustką, na przykład do czerwonego barszczu. Rewelacja. Także spróbujmy jeszcze raz.
Idealna. Nic więcej już tutaj nie trzeba. Można po prostu jeść. Także gotujcie, komentujcie, piszcie, pytajcie, lajkujcie, łapka w górę. Wszystkiego dobrego, smacznego i do następnego.